Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym z parku Tineretului. Jak ja dawno tutaj nie nagrywałem, słychać jakiegoś ptaszka tam na drzewie. Zachęcasz do subskrypcji kanału? Zachęć! Zachęć, niech oglądają, niech subskrybują ten kanał. Brawo, dziękuję Ci kolego. Albo koleżanko. Bo tak ujadasz, to musisz być koleżanka. No i co? Dzisiaj będzie ciekawy temat, jaki chciałem zaproponować w serii Vlogtoberów. A mianowicie chcę do Was pomówić w temacie rumuńskiej biedoty. Co się przez to um, ukrywa pod tym pojęciem, to będę chciał Wam dzisiaj wyjaśnić i też powiedzieć o tym, dlaczego uważam, że oczywiście nie wszyscy, ale generalnie społeczeństwo, jakim są Rumuni, są troszkę leniwi. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Jeżeli chodzi o lenistwo, to będzie w drugiej części tego filmu, ale zacznę od tej biedoty, co się pod tym pojęciem kryje, bo wiecie co, jak tutaj przyjechałem do Rumunii i moje pierwsze wrażenia, w ogóle jak pierwszy raz jechałem samochodem i jak przekraczałem granicę i to była mm, granica tam Borsz od strony Oradea i jechałem tą drogą, ja sobie myślę, ludzie mówią, że taka ta Rumunia biedna, okej, no ja byłem samolotem, tutaj przyleciałem wcześniej, no ale nie jechałem nigdy drogami rumuńskimi, widziałem trochę Bukaresztu, zanim się tu przeprowadziłem. I jak wjechałem na tą autostradę tam, ja sobie myślę, przecież ja się tutaj czuję trochę jak w jakichś Niemczech albo gdzieś w jakimś takim kraju, słuchajcie, rozwiniętym. To nie wygląda jak Rumunia, nie wygląda wcale biednie. No i takie było moje pierwsze odczucie. Ale o tym, co będzie zaraz, to wam za chwilę powiem, tylko minę tam sympatycznych panów, którzy mnie trochę rozpraszają. A ty gdzie idziesz? Ty mnie nie rozpraszasz. Ty jesteś miła kicia. Miła kicia, ale nie medialna, tak? No to idź tam, bo tam chyba dokarmiają takie kotki jak ty. Ostatnio jak tędy przechodziłem w parku, no to widziałem, jak budują i widzę, że postępuje, powstają nowe bloki, nowe, więcej bloków, więcej, jak w Krakowie, betonoza. I dlaczego ja zacząłem właśnie mówić od tej strony, jak tutaj przyjechałem do Rumunii, jakie były te moje pierwsze wrażenia? Otóż dlatego, ponieważ Wielu ludziom się wydaje, że Rumunia jest bardzo biednym krajem. Jeszcze pamiętają może Rumunię z czasów Ceaușescu, czy też z czasów jakiegoś komunizmu, albo mm, tak jak moja mama była mała i jechała na wczasy do Bułgarii, przejeżdżali przez Rumunię i jakieś dzieci z romskiej wioski biegły do nich, za nimi. Oni jechali maluchem, takim małym Fiatem i biegły te dzieci, żeby im coś dać, jakiegoś pieniążka, dać jakieś jedzenie, cokolwiek. I, i, i te psy biegające, watachy psów takie e, przez miasta, przez wsie. A teraz z tymi psami też jest trochę problem, ale nie taki jak był kiedyś. No i ludziom się to tak gdzieś kojarzy. Właśnie Rumunia, o, od tej strony. Ci, którzy tutaj nie byli, to nie widzieli też, jak ten kraj się zmienił, jak się przeistoczył i rzeczy tak nie wyglądają. Okej, ja jestem w stanie powiedzieć, że Polska jest na pewno bogatszym krajem, że bogaciej wszystko wygląda, że te wioski w Polsce, no to wyglądają kompletnie inaczej, że domy są rzeczywiście takie, no, <laughs> no jak powinny wyglądać, tak zadbane. Może nie wszędzie, ale generalnie jest taki trend, a tutaj trend jest odwrotny jeszcze na tej rumuńskiej wsi. Ale to też się przekłada, jak ta wieś w Rumunii wygląda. W ogóle temat jest bardzo złożony. Ja zacząłem od tego, żeby to tak nakreślić, jak to jest w takich odczuciach związanych właśnie z tym, jak sobie ludzie wyobrażają Rumunię, a jak jest w rzeczywistości, bo nad tą rzeczywistością chcę się tutaj dzisiaj skupić, ale od tej strony, jak Rumuni też postrzegają siebie jako obywateli tego kraju i że mają też taki w sobie kompleks biedoty. Jeszcze, żeby zreasumować ten jeden wątek, który tutaj zacząłem, to wiecie co, spacerując w jakichś okolicach, ten park jest zadbany, jest ładny, yy, są pewne miejsca, które są faktycznie zainwestowali coś w tej Rumunii, a jest wiele też takich miejsc obskurnych, jakieś odrapane budynki. To jest ten cały taki kontrast, zwłaszcza w Bukareszcie, tutaj gdzie mieszkamy, i to widać wszędzie, także macie po jednej stronie nowy budynek, a tam po drugiej stronie jest stary, jeszcze pachnący Ceaușescu i po prostu to tak jest wymieszane wszystko, jeśli mówimy tutaj o tym kraju, jakim jest Rumunia. I odezwały się kościelne dzwony. Zapraszają na mszę. Jeszcze jedna taka rzecz, która mi się tutaj przypomniała, o której chcę wam właśnie powiedzieć, to jest to, że wiele możecie tutaj zobaczyć ludzi, którzy nie wyglądają na biednych, tak? No zobaczcie, nawet tędy jak wejdę, tutaj jest jakaś uliczka i jakie tutaj mają na przykład samochody zaparkowane. No przecież biedota nie jeździ na przykład takim Cherokee, takim jeepem.
Powiedzcie mi, że takim autem jedzie, jeździ ktoś biedny. No raczej nie. I tutaj proszę bardzo, jaki ładny Hyundai, taki małe, małe autko. Tam jakiś Opel, no taki zwykły, ale, ale wcale nie jakiś bidny stoi. Tutaj jakieś Subaru. Także to tak wygląda, ale to jest też tak ze skrajności w skrajność, bo możemy widzieć Rumunów, którzy żyją na jakimś poziomie, albo widzieć Rumunów, którzy udają, że żyją na takim poziomie, o czym będę też tutaj mówił, albo po prostu Rumunów, którzy żyją w skrajnej biedzie i takich też niestety jest dużo. Ustały kościelne dzwony, więc mogę do Was mówić dalej. I chciałem teraz przejść do tematu tego, jak to jest właśnie z tym, że Rumuni mają ten kompleks, z czego to wynika i to się wiąże z tym, co powiedziałem przed chwilą, że udają, że mają czegoś dużo, bo udają. I to się bardzo często tutaj spotyka. Wielu Rumunów żyje ponad, ponad jakiś stan, <laughs> na to, co ich stać. I co? Co ten gość mi tu przeszkadza? Rozproszył mnie, bo mi krzyczy coś jadąc na rowerze. Idę tam w stronę jeziora, bo tam jest ładnie. I wielu Rumunów po prostu e, pokazuje się mm, od takiej strony, że oni będą mieli na przykład dobry samochód. Ten samochód oczywiście wzięty w kredycie albo e, nie wiem, będą nie dojadali, będą... Nie, dojadać to oni zawsze muszą. Oni muszą jeść, zawsze oni głodni nie mogą chodzić. Ale mm, okupione jakimiś dużymi oszczędnościami, yy, będą sobie żałowali czegoś innego, ale to auto oni muszą kupić. I oczywiście muszą się pokazać w jakiejś marce. To nie może być ten taki Hyundai <laughs> i trzydzieści, który ja tam pokazałem, no bo to nie zrobi wrażenia na innych Rumunach, nie? Oni muszą mieć B M W, tak się tutaj nazywa to auto. B M W, to jak my mówimy w Polsce. To jest najbardziej taka popularna marka, którą mogą Rumuni zrobić wrażenie na kimś innym. I to B M W wtedy robi wrażenie. Mieliśmy sąsiadów takich, widzieliśmy ich z balkonu tam w dzielnicy Ferentari, tej romskiej dzielnicy, gdzie mieszkaliśmy. I oni nie mieli drzwi. <laughs> Jejku, to nie jest śmieszne, no ale w kontekście tego, jak ja, jak ja to opowiadam, to trochę jest śmieszne. Oni mieli drzwi z takiej dykty, że w zasadzie jakby wiatr z takiej, takiej płyty wiórowej, o, tak to było. I jakby wiatr w zasadzie dmuchnął mocniej, to te drzwi by wyleciały, bo tak sprawiały takie wrażenie.
No ale pod, pod domem stało, uwaga co? B M W. No musiało stać, tak? Nieważne, że nie mieli w ogóle kondycji, warunków tam, gdzie mieszkali, no ale musieli mieć po prostu to auto. I ktoś może powiedzieć, no ale mówisz o mm, społeczności romskiej, to oni byli przykładem takim namacalnym, widocznym, akurat tam, co mi się przypomniało, ale jest wielu innych ludzi. W Czernateś nawet, tam gdzie Anna pochodzi, są sąsiedzi, nie będę mówił już którzy, i chłopak taki młody, on tam mieszka, jeden z sąsiadów i, i oczywiście na Facebooku fotki z B M W, nawet nie swoim. <laughs> Rozumiecie to? Żeby się pokazać. No i chyba sam sobie już później kupił to B M W, tak? Najpierw robił sobie z czyimś B M W <laughs> zdjęcia, a później sobie sam kupił, zbierał sobie pieniądze i ten. No i ja nie mówię, że to jest źle, żeby ktoś realizował swoje marzenia, bo jak ktoś chce mieć takie auto, no to po prostu niech ma, ale, ale nie wiem, czy rozumiecie po prostu mój punkt widzenia, że są rzeczy ważne i ważniejsze i można by się skupić nad czymś innym, a nie konkretnie nad tym pojazdem, żeby mieć, żeby się pokazać innym, no bo ludzie sobie pomyślą, o, to on dobrze żyje, to ona ma dobrze, bo ma taki samochód. Ktoś mi napisał taki komentarz kiedyś pod jednym z vlogów i ja wierzę, że ten komentarz był prawdziwy, że w Niemczech w jakiejś fabryce pracowali różni ludzie, byli tam Polacy, byli Rumuni też i pewna pani, która była Rumunką, ona podjeżdżała najdroższym Audi, najlepsze to auto było ze wszystkich na parkingu, jakie tam było zaparkowane. No ale ona była tylko zwykłą jakąś pakującą na taśmie w fabryce. O czym to świadczy, tak? Że Rumuni lubią się bardzo pokazać. Oni to uwielbiają. Oni mają to w takiej naturze, bym powiedział, że mm, no oni muszą po prostu udowodnić innym, że mm, to jest taki prestiż, zwłaszcza ten samochód jest takim prestiżem. Nieważne, tam w mieszkaniu mogą nie mieć tej toalety, mogą robić to siku na zewnątrz, iść kupę e, zrobić o drugiej w nocy, jak im się zachce, i wyjść na zewnątrz, na pole i, i iść tam i, i, i załatwiać się tak, przymarzać do sedesu. Ale B M W jest, czy jakieś Audi, czy, czy ten, no to jest po prostu w ich przekonaniu najważniejsze. Zobaczcie, jaki ładny widok na jezioro. Dużo ludzi sobie spaceruje w parku, biegają też, tak jak tam taki starszy pan sobie biega, coś wspaniałego. Jest jeszcze jedna rzecz taka, która tutaj sprawia Rumunom przyjemność oprócz samochodów, telefony. I ja się spotkałem z tym, że większość z nich musi mieć iPhony. Ja też mam iPhone'a i też takiego używam, ale, ale co, ja tego telefonu też używałem do nagrywania vlogów i tak dalej. Ten sprzęt mi pomógł Też rozwinąć kanał jeden, drugi, więc jest to jakieś moje narzędzie też pracy. Tak, musiałem mieć dobrą kamerę przez jakiś czas. Jak nie miałem kamery, to wtedy akurat byłem na etapie zmiany telefonu i kupiłem sobie iPhone'a. Ale oni nie patrzą pod tym względem. Ma być iPhone. Mój to już jest stary grat, przestarzały, iPhone czternaście. Już musi być szesnaście, siedemnaście. To jest coś, co po prostu z tym się trzeba pokazać. Mamy takich byłych znajomych, którzy co roku wymieniają iPhony i tylko czekają z, z takim, odliczają jak na Sylwestra, <laughs> trzy, dwa, jeden, jest nowy iPhone, tego już sprzedajemy, e, oddajemy tam w rozliczeniu, a bierzemy nowego, bo już musi być siedemnasty, bo ten siedemnasty, jeszcze Pro oczywiście, tak, no jakie tam, ten, ten Pro, tak, no to musi być ten najlepszy, no to, to już musi być ten, tak, no bo, no bo to jest najnowszy iPhone, to jest najnowszy. I akurat ci ludzie, których znam też od strony tych iPhone'ów, no to, <laughs> to bym powiedział tak, że oni nie są jacyś majętni, tak żeby wydawać tutaj osiem tysięcy lejów na, na nowy iPhone siedemnaście Pro. No oni nie zarabiają takich pieniędzy. Nieważne ile tam zarabiają, nie będę już tu mówił o ich zarobkach, ale, ale wiem o tym, bo ich znam. I to jest takie po prostu ponad stan. Życie ponad stan. No bo nie wiem, albo mnie na coś stać, albo mnie na coś nie stać. No i trzeba to jakoś skategoryzować. A nie, no, a, rób ta co chce, ta iPhone siedemnaście Pro kupujemy. Albo na wakacje. Na wakacje, jak niektórzy Rumuni tutaj jeżdżą, to oni nie jeżdżą tak jak my jeździmy, że parę razy w roku, hmm, czy nawet raz w miesiącu gdzieś. Nie, oni jadą nawet na trzy cztery dni, czasem na tydzień, ale oni wydadzą na te wszystkie, na ten jeden wyjazd tyle, co my wydamy przez cały rok na wszystkie wyjazdy. I oni się nie patrzą na pieniądze wtedy, tak? I trzeba zjeść śniadanie, obiad, kolację w restauracji, najdroższe jakieś drinki, leżenie pod parasolami, łóżkami, baldachimy i tak dalej. Musi być komfort, musi być elegancko. Jak już jechać, to się bawić na całego. <laughs> Nie ma to tamto. Nie ma, że po taniości. <laughs> Nie, to trzeba po prostu z przepychem takim. No i ten, i później, i później, i później piszą nam komentarze na Facebooku, że jacyś tam znajomi, no ci to co podróżują. No ale my nie podróżujemy w ten sposób, tak jak oni to robią, bo my jesteśmy ekonomiczni, tak? Bierzemy prowiant ze sobą czasami jakiś. Ze względów też takich, że czasami, zwłaszcza nad morzem, nie ma co za bardzo gdzieś kupić w jakichś Bez restauracja jakby jest dużo fast foodów i tak dalej, ale też ze względów ekonomicznych też nieraz po prostu bierzemy ze sobą coś do zjedzenia, ale oni nie. Oni w ten sposób nie postępują, ale ich na to nie stać i to jest po prostu najlepsze w tym wszystkim. To wszystko, o czym ja mówię, to myślę, że jest duża konsekwencja tego, że ludzie mają tutaj taki kompleks biedoty. Oni nie doceniają też pewnych rzeczy, jakie tutaj mają w Rumunii. Oni myślą, że wszystko, co jest na zachodzie, są tacy zachłyśnięci tym zachodem, to jest po prostu wszystko najlepsze. Oni by chcieli z dnia na dzień, żeby im tu euro wprowadzić, walutę, bo oni kochają euro, oni tu rozliczają się, ten samochód sprzedawaliśmy, no to ceny musieliśmy podać w euro, no bo kto by kupił to auto, jakbyśmy podali cenę w lejach. Oni sobie wolą w głowie przeliczyć to na leje, zapłacić w lejach, ale, ale w świadomości, że tyle euro kosztowało to sam to auto, mimo że nie zapłacili w tej walucie. Także to jest wszystko takie, powiem wam, tutaj ciekawe, postawione trochę na głowie. No i ludzie się tak zachowują i mają takie, bym powiedział, wyciągnięte jeszcze z domu, że oni się wychowali na tych wioskach gdzieś. Tam było jak było na tych wsiach. Dużo ludzi pojechało do większych miast, do Bukaresztu, do jakiegoś Kluż-Napoka, gdzieś do innych miejscowości za pracą. No bo tam się wszystko działo, tak? No kto pracował na wsi, to pracował, ale wszyscy nie dadzą rady. I tam na tych wioskach, ponieważ było bidnie, no to jak pojechali do miasta, to to sprawiło, że zaczęli coś mieć, zaczęli coś zarabiać, no ale w tym wszystkim chcieli się pokazać. I to jest taka mentalność Rumunów w moim przekonaniu, która akurat trochę mnie śmieszy, trochę jest żałosna, bym powiedział, z tym takim właśnie, żeby się postaw się, a zastaw się, jak to się mówi, napiszcie w komentarzu. W każdym razie chodzi mi o to, żeby pokazać się z tej strony, że oni jacy to są bogaci, że ich stać, że to auto, że ten telefon, no bo niektórzy jak nie mają samochodu, bo nie jeżdżą, bo nie mają prawa jazdy, no to przynajmniej żeby pokazać się, że telefon. A jak nie telefon, no to ciuchy. Kobiety tutaj przecież wydają mnóstwo pieniędzy na, na ubrania. I to stale musi być coś nowego. I to nowy but, nowa sukienka, nowa bluzka, nowa kurtka, buty, piętnasta para, która jest niepotrzebna, no ale jest nowa. No i cały czas muszą w ten sposób po prostu się pokazywać, tak? Mają na to wiele sposobów w Rumunii, czy to kobiety, czy mężczyźni. Mężczyźni bardziej z samochodami i telefonami, kobiety te ciuchy przede wszystkim. No i tak to, słuchajcie, wygląda w Rumunii. Kompleks biedoty wyciągnięty z domu, z tych rodzin, z jakich pochodzą. Przejdę tam przez mostek, tam jest taka Fajna wysepka jakby, żeby hmm, tutaj jeszcze wam powiedzieć na temat tego lenistwa trochę. Bo ja z tym się tak spotkałem w Rumunii, że e, widzę, jak też ludzie mają tutaj podejście do pracy, takie trochę, mm, jak to jest, nie wiem, we Włoszech, czy w takich krajach, wiecie, bałkańskich, czy w takich krajach, e, gdzie jest ciepło <laughs> właśnie, to ta ciepłota to tak sprawia, że oni kochają to ciepło. Ja, ja, ja jedyny w bluzie, oni wszyscy w kurtkach, tam gość w czapce. No, a mamy ile stopni? Jest podane, ile mamy stopni? Poczekajcie, dwanaście stopni, no. E, także im już jest zimno. E, I to też tak się wszystko gdzieś, wydaje mi się, łączy i ci ludzie po prostu e, kochają się nie spieszyć, lubią lelum polelum. Jak coś trzeba zrobić, to właściwie można to zrobić później, można to zrobić jutro, można, to może zaczekać, a w ogóle to lubią się też wyręczać niektórymi. Jak nie ja, to niech to zrobi <laughs> ktoś inny i tak dalej. Nie chcę tutaj mówić już na konkretnych przykładach, bo, no bo nie chcę, no bo musiał coś tam powiedzieć znowu z jakichś prywatnych, rodzinnych historii, które lepiej tutaj już nie poruszać. No <laughs> i tak to jest. Albo też z historii z pracy. Ojejku, jakie tu błoto. Których lepiej też już tutaj nie poruszać, ale ogólnie mogę tak stwierdzić, tak, że Rumuni tacy, słuchajcie, są. Gdzie ja tu doszedłem? Totalna nicość. Szuwary. Wodnik Szuwarek. Gdzie ja jestem? Ale będę błotniakiem. Nie no, gdzie ja tu wszedłem? Jejku. Trzeba stąd iść, uciekać stąd, żebym się nie ślizgnął na tym błocie, no bo wtedy dopiero będą hece. Dobra, wychodzę. Tych mostków jest po prostu więcej i mi się wydawało, że innym wchodzę i będę w innym miejscu. No nieważne. Byłem w Szuwarach, było <laughs> jak było. Tak to jest, jeśli chodzi o mm, Rumunów, o ten kompleks biedoty, o tym lenistwie. Właściwie mało powiedziałem o lenistwie, ale chciałem też o nim trochę wspomnieć, bo jednak tak po prostu, no tak jest, taka jest prawda. Rumuni nie są takim pracowitym narodem, jakim są na przykład Polacy. Im jeszcze dużo brakuje do tego. Tacy są bardziej kombinatorzy, bardziej, żeby się nie zmęczyć, nie spocić się. Ja nie mówię, że wszyscy, tak, bo ktoś będzie chciał to wyciąć z kontekstu, no to wytnie. Ale generalnie pracowici to oni nie są za bardzo. Takie jest moje odczucie, mieszkając tutaj już prawie siedem lat.
Jak jest z wami? Podzielcie się w komentarzach, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Ja już kończę. Powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Ładnie w tym parku jest, ładne widoki na jezioro. Oprócz komentarzy zostawiajcie też łapki w górę, subskrybujcie nasz rodzinny kanał. Możecie udostępniać te filmy, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a. No i pozdrawiam Was z Tineretului w Bukareszcie. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.